Dzień dobry serdecznie, z tej strony Sebastian Koczyk i witam Cię w kolejnym materiale dotyczącym notacji B P M N. Dziś odpowiem na takie pytanie, które chyba pojawia się najczęściej, czyli jak szkolić się z modelowania w B P M N. I tutaj odpowiedź mogę podzielić na takie trzy kategorie, trzy punkciki. Po pierwsze, to co jest warto zrobić, no to sięgnąć do dokumentacji, do specyfikacji naszej notacji B P M N. My jako analitycy powinniśmy zawsze w pierwszej kolejności opierać się na dokumentacji i to, co już jest napisane, jest naszą, naszym źródłem, tym, z czego powinniśmy czerpać wiedzę. Więc w przypadku notacji B P M N my mamy naszą stronę o m g kropka org i tam ta specyfikacja jest. To jest dosyć długi dokument, bo on tam ma ponad pięćset stron, ale same opisy poszczególnych elementów w naszym B P M N są dosyć krótkie i też możemy sobie wyciągać stamtąd to, co potrzebujemy. To nie jest tak, że musimy wejść od deski do deski, przeczytać, studiować, bo to nie ma sensu. Lepiej po prostu, znaczy warto spojrzeć, jaka jest struktura dokumentu, oczywiście przejrzeć, ale w momencie jak coś potrzebujemy, to możemy tam uderzać. I to jest takie podstawowe miejsce, skąd powinniśmy czerpać wiedzę, bo tam jest to źródło, to jest najświętsza prawda odnośnie tej specyfikacji, no bo to są autorzy. Przejdźmy teraz do punktu drugiego i punktem drugim są kursy, szkolenia, YouTube i wszystkie inne miejsca, gdzie możemy znaleźć jakieś materiały dotyczące modelowania przy wykorzystaniu tej notacji. Na przykład ten kanał jest takim źródłem, gdzie poruszamy jakieś konkretne elementy i to jest bardzo fajne, ponieważ możemy czerpać wiedzę z osób, które są trochę dalej, wiedzą trochę więcej, e, zamodelowały tych procesów trochę więcej i mogą bardzo cenne wskazówki przekazać. Plus często jest tak, że tak jak ja w swoich odcinkach poruszam jakiś konkretny aspekt, więc jak mamy jakiś problem z konkretnym aspektem, no to szukamy informacji i wiemy. To jest bardzo fajne na początek. To, o co warto zadbać, to żeby był cel tej naszej nauki, bo to, że sobie przejdziemy przez tysiąc kursów, to nic nam nie da. Musimy mieć jakiś cel w tym. I naszym celem jest, y, generalnie spełnianie potrzeb naszego biznesu i spełnianie potrzeb naszych, naszego biznesu poprzez dobre procesy biznesowe, które wspierają naszą organizację. I tak jak mamy naszym głównym, ostatecznym celem jest wrobienie tych genialnych procesów, tak podczas każdego szkolenia musimy mieć też coś z tyłu głowy, co my chcemy zrobić, bo samo przejście szkolenia nic nam nie da. Jeśli chcemy się nauczyć dodatkowych elementów, no to jeśli mamy specyfikację i sobie przejdziemy, no to tam mamy te informacje, więc w przypadku jakichś szkoleń, kursów, to warto spojrzeć, czy jest tam praktyka. To da nam najwięcej, jeśli chodzi o te szkolenia, o te informacje. To, co może być jeszcze fajne, no to wyznaczenie sobie celu w postaci certyfikacji. Na przykład sobie chcemy zdobyć certyfikat na poziomie pierwszym ze znajomości B P M N-a, przechodzimy sobie szkolenia, potem weryfikujemy i się, mamy od razu informację zwrotną, plus jak się uczymy wtedy, no to zwracamy trochę bardziej na te wszystkie elementy uwagę, niż jakbyśmy sobie po prostu przechodzili kolejne szkolenie. Więc warto się tutaj challenge'ować w jakiś sposób, wyznaczać sobie cele do szkoleń, uczestniczyć w tych szkoleniach, bo one są bardzo fajne z modelowania. Ja sam teraz będę przygotowywał też takie szkolenie, gdzie będziemy modelować. Przejdziemy oczywiście przez wszystkie te podstawowe elementy B P M N-a, no bo musimy to zrobić, żebyśmy to wiedzieli, ale potem będziemy modelować w praktyce, tak? Każdy, każdy element musimy wiedzieć, kiedy wykorzystać i żeby to nam dawało coś w naszej pracy. I w taki płynny sposób możemy przejść do trzeciego punktu, czyli do praktyki, bo to da nam więcej. Na pytanie, jak szkolić się, odpowiedź brzmi modelować. Dlaczego modelować? No bo z każdym kolejnym diagramem będzie on coraz lepszy. E, taka anegdota mi się przypomina odnośnie ilości kontra jakości. Tak bardzo, bardzo skróca-, skracając tą anegdotę, chodziło o to, że studenci mieli jedni zrobić jak największą ilość zdjęć, a drugą, a drudzy tylko kilka, ale najlepszej jakości. I okazuje się, że ci, co zrobili po pięćset zdjęć, przez to, że się uczyli z każdym kolejnym zdjęciem, zrobili zdjęcia dużo lepszej jakości niż ci studenci, co zrobili tylko dziesięć zdjęć super jakości. Więc tak samo też jest z procesami. W momencie, jak my przerobimy sobie sto procesów, to wiadomo, że ten setny proces będzie dużo lepszy niż te pierwsze kilkanaście. I tak samo jest tutaj. Jak sobie zrobimy jeden proces, a potem za trzy lata zrobimy kolejny, no to ten drugi proces to nadal może być wątpliwej jakości. Choćbyśmy przerobili tysiąc kursów, dowiedzieli się miliona nowych rzeczy, no to jednak nie staliśmy przed pewnymi wyzwaniami. Ponieważ jak sobie modelujemy takie procesy, no to za każdym kolejnym procesem stoją jakieś wyzwania. Jak coś zamodelować, jak zamodelować coś lepiej, jakiego elementu użyć i jeśli my przechodzimy przez ten proces, uczymy się, jak w praktyce wykorzystywać tą notację, co możemy użyć, gdzie możemy użyć, jak możemy zamodelować pewne rzeczy, no to siłą rzeczy w momencie, kiedy będziemy robić to po raz trzydziesty, to będzie nam trochę łatwiej, bo pewne elementy już opanowaliśmy, już rysowaliśmy sobie już kilka razy, jak nasz użytkownik się porusza po tym systemie, no i wiemy, jak wykorzystać te elementy. Już nie musimy kolejny raz rozkminiać tego samego, tylko w pewnym sensie z automatu działamy. I tak to wygląda, żebyśmy jak najwięcej narysowali tych procesów, to siłą rzeczy będziemy wyszkoleni, a tego byśmy wszyscy sobie życzyli. I to w sumie tą pozytywną myślą zakończę dzisiejszy odcinek. E, mamy trzy aspekty, trzy, trzy, tak dokładnie trzy. Pierwszy to jest specyfikacja. Jako analitycy zawsze, zawsze, zawsze starajmy się w pierwszej kolejności spojrzeć na specyfikację i dokumentację tego, co już jest dostępne. Po drugie, no to szkolenia, materiały, YouTube, blogi, e, płatne szkolenia, warsztaty.
ponieważ to nam da dużo wiedzy od praktyków. Tylko pamiętajmy, żeby nie popaść w takie błędne koło, że sobie oglądamy kolejny kurs online, a nic z tego nie, nie wyciągamy dla siebie. No i po trzecie praktyka i to trzecie jest, trzeci punkt jest najważniejszy. Musimy siedzieć i rysować te procesy. Wtedy każdy kolejny będzie lepszy. Fajnie, jak będziemy mogli sobie z kimś walidować te procesy. Na przykład jak chcesz, to możesz to robić ze mną w ramach mojej społeczności i będziemy mieli taką pewność, że zawsze małym krokiem do przodu każdy ten nowy proces jest odrobinkę lepszy. Więc pamiętajmy o tym, żeby się uczyć. Ja ze swojej strony w tym odcinku zapraszam Cię jeszcze do mojej społeczności, do subskrybowania kanału i słyszymy się już w piątek, gdzie będzie notacja U M L, diagram klas i coś nowego dla Ciebie. Do usłyszenia.